W tym filmie zagram jako Szwecja w Age of History 2 i postaram się przejąć Moskwę. Kiedyś zrobiłem taki film, tylko że grałem jako Polska i zrobiło to duże wyświetlenie, więc mam nadzieję, że teraz też zrobi. Okej, więc podatki, towary, inwestycje ustawiłem i Szwecję sobie tutaj ustawię utrzymanie wojska. I co jeszcze? Przyrost ekonomiczny i przyrost populacji, niech będzie. Dobra, trzeba zacząć skipować tury, żeby cokolwiek tutaj zarobić. Zanim podbiję tą Moskwę, to chciałbym, nie wiem, podbić jeszcze jakieś inne państwa tutaj, na przykład Norwegię, Finlandię, bo na ten moment Szwecja jest po prostu zbyt słabym państwem, więc teraz, nie wiem, pewnie sobie całą Skandynawię tutaj podbiję. No też podbicie Finlandii da mi dużo, bo tutaj będę miał już bliższą drogę do Moskwy, ewentualnie nawet mógłbym tutaj się jakoś zdesantować na Polsce i od Białorusi próbować atakować. Mógłbym sobie kilka takich stron ataku przygotować, ale okej, już mam inflację, więc sobie zacznę tutaj rekrutować jakieś wojsko. Okej, tryby map, armia i mam 60 tysięcy wojska, więc to mi powinno starczyć na taką Finlandię, ale ja całej Finlandii teraz podbijać nie będę, ponieważ mam pewną taktykę. Już sobie teraz ją ukształtowałem w głowie, więc całe swoje wojsko przenoszę. Tak i chwila i tak. Oho, no coś takiego. I teraz robię taki myczek, że sobie wypowiadam wojnę Finlandii, no i po prostu atakuję, ale ogólnie cały myczek będzie w konferencji pokojowej. Oni mi się tam desantują. Oj, to będzie patologia, bo ja nawet nie mam na porty złota. To będę musiał co? No muszę tutaj wojsko teraz przesyłać. No dobra, to będzie patologia. Okej, tutaj zaatakuję tako i tutaj duża armia. I dobra, teraz mogę tutaj to wszystko już ogarnąć, jeśli będę miał szczęście, jeśli jeszcze tam wyślę 9000 wojska, tak w razie czego i sobie no całą Finlandię tutaj po prostu przejmę. Ale nie wezmę wszystkiego w konferencji pokojowej, bo ogólnie cały mój plan polega na czymś takim, iż... No nie, no nie wyrekrutuję to wojska. Ej, dobra, oni mi tu będą uciekali. Cały mój plan polega na tym, żeby sobie po prostu zrobić jak najmniejszą granicę z Rosją, jak najbliżej Moskwy. I w takim momencie będzie mi najłatwiej z tą Rosją walczyć. Chyba że Rosja upadnie, bo to też się często dzieje w tej grze. I będę musiał, nie wiem, jakoś... no z kimś innym się po prostu klepać tutaj. Okej, mam 100% i teraz robię tak. I tak całej Finlandii bym nie był w stanie wziąć. Robię sobie coś takiego. Chwila, te wszystkie tereny chcę wziąć, ale nawet ich nie przejmę. Nie wiem, czy jeszcze tej prowincji nie wziąć, żeby tutaj jakieś ataki wyprowadzić. Tutaj jakieś odciąć Murmańsk, to by miało sens. Okej, coś takiego, żeby to wojsko lepiej tutaj szło. Niech będzie coś takiego. No, niech będzie coś takiego. Okej, i teraz tak, ja sobie całą armię tutaj zgrupuję teraz. I no tak, będę musiał to asymilować. To chwila, to tu mam trochę wojska, to resztę sobie rozwiążę. To też rozwiążę. I dobra, i teraz trzeba poczekać. W międzyczasie przypomnę wam o wbiciu na serwer Discord, ponieważ aktualnie trwają zapisy do Wojny Widzów Age of Conflicts. Jeszcze nie ma napisane do kiedy te zapisy trwają, ale potrwają długo, do października na spokojnie, gdzieś tak do środka października, ale polecam już się zapisać, bo nie wiem, ktoś wam może teren zająć, w sensie miejsce startowe. Cała wojna jest oczywiście symulacyjna, czyli wy nie gracie, tylko po prostu to jest symulacja i wszystko będzie na moim live'ie, jeszcze nie wiem kiedy on będzie, ale wszystkie informacje właśnie będą na serwerze Discord. Też przypominam o podbiciu filmu punktami, dacie łapkę w górę, suba i komentarz z pomysłem na film, ale jeszcze tam napiszcie pomysł na film, żebym mógł łatwiej filtrować komentarze. Okej, dobra, wszystko mi się asymiluje.
Mam dosyć mało wojska. Mógłbym tutaj poprawiać relacje z taką Finlandią, Rosją i Norwegią, żeby mnie tutaj na ten moment nie zaatakowali, bo jakby mnie zaatakowali, to by było trochę słabo. I poczekam na złoto, aż będę miał tutaj na wyrekrutowanie kolejnej armii, która ruszy, nie wiem, albo na, nie wiem czy na Polskę, albo na Litwę i z Litwy może sobie tutaj przejść do Białorusi, bo taka strategia myślę, że byłaby strasznie ciekawa, tylko bym musiał jeszcze skądś ogarnąć jakieś wojsko na tą Rosję, bo Rosja też pewnie będzie miała dużo wojska. Ja też tutaj z żadnych handli, z żadnych takich exploitów w grze nie zamierzam korzystać, tylko uczciwie tutaj zagrać, bez żadnych błędów gry, bo ta gra ma dużo błędów, które naprawdę mógłbym teraz wykorzystać i zrobić to w 10 minut, ale ja chcę to zrobić uczciwie. Dobra, więcej wojska sobie już nie ogarnę. Pyk i chwila, armia i dobra, pora sobie to wojsko teraz jakoś fajnie porozstawiać, no w sensie fajnie porozstawiać, no zgrupować w jednym miejscu, żeby móc tutaj łatwo desant przeprowadzić na Litwę. No tyle to na spokojnie powinno mi wystarczyć, więc dobra, to mi powinno starczyć na Litwę i Białoruś, więc dobra, desantuję się w Kłajpedzie oraz w mieście obok Kłajpedy, nie wiem jak się to czyta. Okej. No nie no, z Litwą to nie będzie problemu, z Białorusią myślę, że też, ale taka armia mi na Rosję nie starczy, ale na Białoruś starczy, więc chwila. Coś takiego. I mam strasznie duże zadłużenie, więc tą Białoruś trzeba szybko skończyć. A i też wybrałem Szwecję do tego filmu, ponieważ Szwecja historycznie miała wojnę z Rosją, więc uznałem, że Szwecja będzie ciekawym państwem. Wydaje mi się, że Francja też by mogła być ciekawym państwem, ale nie wiem, czy już coś podobnego kiedyś nie nagrałem. Okej, dobra, tu mogło mi się wbić, więc tam wyślę jakieś wojsko. Pyk, pyk, pyk. No i weszli tutaj, dobrze, że tam też wysłałem jakieś wojsko. Okej, 7000 wojska sobie tylko tutaj zostawię na jakieś potencjalne tłumienie buntów, bo no trochę poczekam tutaj jednak na złoto, żeby mieć tutaj jakąkolwiek asymilację, żeby sobie jakąś asymilację tutaj ogarnąć. I w sumie trochę popsułem, bo ja chyba nie chciałem z całej Białorusi tutaj atakować. Chociaż, nie no, czy atakowanie z całej Białorusi ma tutaj sens? Później i tak bym musiał atakować tutaj we wszystkie strony, ale nie wiem, jak stąd atak jeszcze wyjdzie. Nie no, tutaj pójdzie, chwila, pójdzie tutaj taki o jeden, może strzałki dorobię w montażu. Tutaj jeden, tutaj drugi i to mi odetnie Murmańsk i wtedy atakuję na ten Murmańsk jakimś małym wojskiem, żeby to przepuszować, żeby tu się nie martwić. I później będzie atak na Moskwę z dwóch stron. Będzie stąd, tutaj gdzieś będzie przebiegała linia frontu na Sankt Petersburgu, no tutaj pod Porożyn, w te coś tam i gdzieś tutaj jeszcze. Maloszujka albo na Zegescha. No i stąd będą ataki po prostu na Moskwę i jakieś tam inne ataki na flankach, żeby to, nie wiem, żeby jakoś nie koncentrować sił aż tak bardzo w jednym miejscu, bo później z tego może patologia wyjść. Więc warto tutaj o cały front zadbać. Dobra, a ja sobie całe wojsko rozwiążę. Też Polska widzę, że sobie tam niezbyt dobrze radzi. Też nie wiem, czy uda mi się tą Rosję naraz tutaj podbić. W sensie przejąć Moskwę. Czy to nie będzie na kilka wojen po prostu. Ale dobra, teraz muszę po prostu poczekać. Mógłbym też zainwestować w jakieś inwestycje, towary, ekonomię, badania, tego typu rzeczy, żeby sobie tu... No w towary mógłbym, to wtedy więcej wojska bym mógł teoretycznie mieć. Dobra, już mam inflację, więc zrobię sobie po jednej turze na inwestycje, badania oraz towary. To mi chwilę zajmie, ale to się naprawdę opłaci. Jeszcze tutaj mam jakiś punkt technologii jeden. Oj, Polska sobie tu niezbyt poradziła. Ukraina, Dania, Niemcy. A Niemcy wyglądają podobnie jak podczas I wojny światowej. No, trochę mają więcej terenów, tutaj nie mają całego Śląska, ale wygląda to całkiem podobnie. No i świetnie. O 100 tysięcy mi się ekonomia powiększyła, mam o wiele lepszy przychód teraz i teraz czekam na pieniądze, żeby zainwestować w badania. Rosja ze mną polepsza relacje, ale ja nie zamierzam tutaj z tego jakkolwiek korzystać. Teoretycznie mógłbym też zaatakować Norwegię i sobie stąd tutaj zaatakować na Murmańsk. To by mi szybciej Murmańsk ogarnęło w sumie, ale wojna z Norwegią pewnie będzie bardzo długa, w sensie ogarnienie tego wojska na tą całą granicę. No nie wiem, nie wiem jeszcze, czy to zrobię. Dobra, teraz badania. Oho, Estonia się bije z Rosją, a kto się jeszcze bije z Rosją tutaj? Ej, ktoś się z Rosją jeszcze tutaj bił. Estonia, Holandia, Argentyna. No dobra, jeśli Moskwa będzie w innych rękach niż rosyjskich, to ja po prostu będę musiał po prostu tutaj z innym państwem się klepać. A i też zasada jest taka, że ja do tej Moskwy muszę mieć przejście. Czyli tu musi być chociaż jakiś minimalny korytarz do tej Moskwy. O, tutaj widać, ile oni mają wojska. Tam 15 tysięcy wojska płynęło. To widać, że to będzie trudna wojna, ale możliwa. 36 punktów, nie 36 tysięcy. Przyrost populacji, wpływy, coś takiego se porobię. Okej, niech będzie coś takiego. I teraz czekam jeszcze w towary, to mi dużo populacji da i dzięki temu będę mógł atakować. Teoretycznie jeszcze jakbym zdążył Estonię podbić, to stąd bym mógł zaatakować. Na Sankt Petersburg, to by mi szybciej tutaj front ogarnęło i mógłbym zaatakować tą Moskwę. No ale no Estonia tutaj już upadła, nie ma ich, to są już tereny rosyjskie, więc już niestety czegoś takiego nie przeprowadzę. Mam 2 miliony populacji. No to jak na tą grę to jest git, bo ogólnie to jest mało, ale no nie wiem, ta populacja w Age of History 2 dziwnie działa. Ale to u każdego państwa tak jest, więc nie ma tragedii. I dobra, teraz czekam, aż mi przychód kompletnie spadnie i rekrutuję wojsko aż do samego końca. Mam nadzieję, że tego wojska będzie bardzo dużo. Jeśli sobie nie poradzę z Rosją, to zaatakuję jeszcze Norwegię, jeśli się tutaj wbiję przez co? Przez Watso. Dobra, już mogę w sumie rekrutować, bo ten przychód już jest mały. Okej. I rekrutuję za całe moje pieniądze teraz. To 87 tysięcy wojska mam. Dobra, to ja sobie to jakoś tutaj fajnie ogarnę. Ogarnienie tego pewnie chwilę mi zajmie, ale no postaram się to ogarnąć, to wojsko tak dobrze, jak tylko mogę. Dobra, tu 10 tysięcy, tu 35 i tutaj 10. Okej, pozostało mi 120 tysięcy wojska. Ty, ja nawet coś zarabiam. Ej, to dobrze. Dobra, tutaj zrobię coś takiego. Im bliżej Moskwy, tym więcej wojska tutaj ustawię. Okej, coś takiego. I 18 tysięcy wojska. W sumie tu mógłbym jeszcze dodać. I tutaj więcej, bo to ofensywa stąd jeszcze będzie szła na Murmańsk. Okej, to zadziała. To wojsko już jest, już jest. Pora ich zaatakować. Oni jeszcze mają wojnę z Grecją, więc zawsze to jakoś bardziej tutaj zajęci będą. Jeszcze jakąś inną tam wojną. Aha, nie obstawiłem jednej prowincji. No to nieźle to ogarnąłem. I tutaj większy atak idzie stąd. Z północy, no tutaj większy atak na północ. Okej, pierwsza bitwa wygrana. Chwila, bo to jest tragicznie ogarnięte. Dobra, tu będę musiał chwilę postać. Tu już sobie to odcinam. Okej, coś takiego.
Aha, no tak. No świetnie to rozplanowałem, ale dobra, nie ma tragedii, bo chociaż mam jakieś pieniądze. Jeśli bym nie miał, to już bym tutaj próbował wziąć pokój po prostu. Okej, teraz tutaj 10 i tutaj więcej wojska w prawą stronę, ponieważ tutaj mam bardzo mało wojska, więc tutaj leci większy atak. A to jeszcze może przeatakować raz. Tutaj coś takiego, coś takiego, coś takiego. Okej, nie dostrzegam tragedii, tak szczerze. Dobra, coś tam się wbili. Nie ma tragedii, naprawdę. Tu zaraz będzie złączenie frontów. O, już jest. Świetnie. Tylko to trzeba ogarnąć. Wyślę tutaj tyle wojska. Tutaj sobie to jakoś szybko odbiję. Oni już mi plądrują prowincję. To tragedia. Chwila, coś takiego. Nie wiem, ile wojska na te tereny tutaj, gdzie Estonia jest, będę potrzebował. Zrobiłbym sobie coś tego typu. Tutaj duże ataki, bo te dwa ataki później ruszą na Moskwę oraz na Orchowo-Zujewo. Okej, tu jeszcze jakieś ataki. Tutaj zrobię coś takiego. I ta ofensywa musi wyjść i oni już się muszą zgodzić na pokój, bo jeśli oni się teraz na rozejm nie zgodzą, jak ja przejmę tą Moskwę, to będzie tragedia. Mam nadzieję, że też będę miał wystarczająco warscora. Tutaj sobie doślę trochę więcej wojska na front z Estonią, bo nie wiem, ile tam będę potrzebował. To trzeba przejechać, chociaż oni nawet stąd nie atakują, więc te ataki tutaj to może być nawet marnowanie punktów ruchu. A oni się stąd mogą wbić. Dobra, to tutaj szybko trzeba dojść do tego czegoś. Okej, Moskwa została przejęta. Ej, oni nie mają jakoś dużo wojska teraz, oni się chyba bardziej skupili naprawdę na tej wojnie z Grecją. A ja tak wszystko tutaj idealnie rozplanowałem, więc dobra. Czy uda mi się teraz wziąć z nimi konferencję pokojową, jeszcze jakąś fajną tutaj. Takie przejście z dwóch stron, to by było mocne. Nie wiem, coś takiego. Moskwa jest wzięta, Moskwa jest wzięta. No i nie zgadzają się, więc tutaj jeszcze trochę będę musiał powalczyć. Aha, oni mi się jeszcze gdzieś tam wbijają, ale dobra, bo naprawdę mało wojska tutaj mają. Ja naprawdę nie dostrzegam tragedii. Tutaj muszę mieć naprawdę cały front dobrze obstawiony, bo oni tutaj serio, jak w jedno miejsce mi się wbiją i będą tam gdzieś uciekali, to z tego naprawdę patologia wyjdzie. Okej, mam 42%, no chwila. Nie wiem, czy ja naprawdę mam coś takiego brać tylko? No nie no, dużo przejąłem, to chcę sobie więcej wziąć. Chcę, żeby jakoś ta Szwecja się fajnie prezentowała na miniaturce, o ile będę z tego robił jeszcze screena. Nie wiem, coś tego typu. Tutaj Moskwa wzięta. No i nie, nie zgodzili się jeszcze. Dobra, to z tego to naprawdę patologia wyjdzie, ale dobra. Już jestem bliżej końca tego wyzwania niż byłem. W sensie nie widzę tragedii, tylko naprawdę muszę tutaj na cały front uważać. A ten front jest jednak dosyć spory. Spację mi skliknąłem, ale dobra, jakieś ataki wyprowadziłem. Chwila, tu będę miał naprawdę mało wojska, żeby teraz na ten Kaukaz przejąć. Tu już wszystko ogarnięte, tutaj też, stąd wojsko może gdzieś wypłynąć. Gdzie oni by się mogli zdesantować? Tutaj. To naprawdę może wyjść. Na terenach wodnych się dosyć szybko te wojska przemieszczają, więc naprawdę wydaje mi się, że jeszcze tam podczas tej wojny mogą dotrzeć. Okej, dobra, oni jakoś sobie siłę ogarnęli, mi się wbijają od południa. Więc zaraz kolejna oferta pokoju będzie. 49%, no halo. Jak wezmę sobie od nich coś takiego po prostu, no to też już mam Moskwę. Okej, zrobię coś takiego. Tutaj prześlę więcej wojska.
Sobie tutaj ich tak odetnę. 92 tysiące? Ej, dobra. To jeszcze można zrobić. To robię plan B. Teraz się muszę zgodzić. No od nich mało terenu biorę, biorąc pod uwagę to, co ja przejąłem. Chwila, no coś takiego chcę. Okej, no dobra, no to co teraz? No nie, no dobra, z tego to większa patologia wychodzi, niż myślałem, że wyjdzie. 92 tysiące wojska, jak ja mam to ogarnąć tam w ogóle? Najpierw muszę sobie trochę wojska po prostu przenieść. Uciekam z całego frontu, bo ja i tak go nie wybronię. Biorąc pod uwagę to, że oni z jednego miejsca mają aż tyle wojska. Ja bym się po prostu wycofał, poczekał, aż oni jakoś bardziej rozdzielą sobie to wojsko. A gdzie ci, co na Władywostok płynęli? Dobra, to oni też muszą wrócić jednak. I znowu, konferencja pokojowa, coś takiego. Ja bym sobie teraz wziął po prostu jakąś małą ilość terenu i się bronił. Tylko nie wiem, jak tą obronę rozstawić tutaj, żeby jeszcze Moskwę mieć. I się bronić, żeby oni tutaj ogólnie moich terenów nie przejęli. Bo ten front i tak będzie dosyć długi. Okej, jeszcze jedna tura i teraz pomyślę. Okej, zgodzili się teraz. Co jest? I mam Moskwę. I mam do niej przejście. Tak jakby nie mam. Ej, popsułem. Jak miałbym to teraz naprawić? Dobra, ale to muszę po prostu sobie zrobić przejście stąd dotąd. Mogę sobie jakoś tak obrać. Czy mogę wczytać save'a? Z kiedy mam save'a? Kurde, ale popsułem. Dobra, to zrobimy to tako. Tu ostatnia bitwa. Tu Estonię przejadę. Nie no, ja tak... Jak mogłem tak zepsuć w ogóle? I teraz się będę po prostu bronił. Jakby ktoś się pytał, czemu zrestartowałem, to dlatego, że jednak z tej części państwa nie miałem tutaj przejścia lądowego. Mógłbym niby sobie jeszcze podbijać jakieś inne państwa i to robić, ale postaram się jeszcze raz tutaj jakoś lepiej to ogarnąć. Chwila, coś takiego. Czy cały front jest ładnie rozstawiony? Zaraz będzie. Okej, teraz tutaj atakują naprawdę dużą ilością wojsk. No, czyli dzieje się praktycznie to samo co wcześniej. 46 tysięcy wojska. I jak to zamierzam ogarnąć? Oni sobie odbiją tą Moskwę teraz, kurde. Mogłem to naprawdę lepiej wszystko tutaj rozegrać, ale ja i tak jestem w stanie coś tutaj zdziałać, tylko muszę sobie naprawdę ładnie tutaj wojsko ogarnąć teraz. 5000 wojska tam jest tylko. Oj, wypaliłem się. Wypaliłem sobie wojsko, nieźle. Ile mam teraz wojska? 102 tysiące, wcześniej miałem 102... No nie wiem ile, też podobna liczba, ale teraz mam pewnie mniej. Okej, dobra, spróbuję odbić Moskwę. Ty jeszcze stój, a ty też się tutaj przesuniesz, bo tu na innych częściach frontu w ogóle wojska nie potrzebuję, myślę. Tylko na tym jednym, gdzie się serio akcja już dzieje. Tu sobie wszystko ładnie zgrupuję w Murmańsku i dobra. Myślę, że jak tutaj uda mi się to całą patologię teraz wyratować, to oni się już zgodzą na rozejm. Chyba by już nawet szybciej było, jakbym sobie tam już jakieś przejścia lądowe ogarniał, ale już tego nie cofnę. Więc muszę się znowu tutaj męczyć, ale poradzę sobie. Tylko trzeba im trochę tą armię jeszcze tutaj rozbić. Okej, Moskwa znowu jest moja. Tu sobie coś wyrekrutuję, bo stąd będą jeszcze ofensywy robione, bo chciałbym Sankt Petersburg odbić. Na Białorusi mi nie zależy tak naprawdę. Ja nie chcę tutaj stracić tylko tych moich terenów, które miałem od początku. Inne naprawdę mogą pójść na przepalenie po prostu. Inne se pójdą na przepalenie.
Chyba że teraz by się zgodzili. No tu będzie przejście. Takie o. Nie jest one zbytnio ładne, ale jest. No i się zgodzili. Tu, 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 tu i jest. Od mojej głównej tutaj części, gdzie też jest moja stolica, więc koniec końców się udało. Jako Szwecja przejąłem Moskwę. Dobra, nie było takiej tragedii w sumie z tym. Chyba nawet lepiej zrobiłem. A, jeszcze nawet Białorusi nie straciłem, więc git jest.